Cześć, witam wszystkich. Zróbmy aktualizację rynku kryptowalut. Pogadamy zaraz o tych monetkach, o których wy pisaliście, tak? Czyli kilka osób do mnie napisało o monetce B N B, o monetce E O S, o monetce, co tam było jeszcze, O M G i coś tam jeszcze było. Więc zaraz postaram się to wszystko Wam pokazać. Będę zaraz Wam tłumaczyć. Znaczy to, to jest tak, że ja to wszystko już pokazywałem jedynie co na, na prywatnej grupie, tak? Ale jeżeli ktoś to kupował, albo po prostu ktoś potrzebuje aktualizacji tych monet, to w takim razie oczywiście, że to nie jest problem i zaraz ja to wszystko Wam postaram się pokazać. Więc ja sobie zrobiłem herbatkę i zaraz, i zaraz będę to wszystko Wam tłumaczyć. Ok, więc jeżeli chodzi o Bitcoin, zacznijmy od Bitcoina, tak? Mówiliśmy z Wami w poprzednim nagraniu, że nam jest potrzebny jeszcze jeden wzrost i bardzo ewentualnie, że ta korekta, która była tutaj, to jest fala numer cztery. Ja tak sobie pomyślałem, że prawdopodobnie u nas tutaj jest trójkąt A B C D E, jest bardzo krzywy, ale no jaki jest. Więc traktujemy ten tutaj trójkąt jako właśnie czwartą falę. I później ja właśnie powiedziałem, że ja na razie nie jestem w stanie pojąć struktury tego wzrostu, więc potrzebuję trochę więcej historii. Dostałem już normalną strukturę, dostałem historię, no i właśnie już jestem w stanie pojąć to, że to jest jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Jeżeli jesteście na Telegramie, to właśnie ja dzisiaj rano przed tym wzrostem już tak napisałem, że ja czekam na jeszcze jeden impuls w górę w kierunku pięćdziesiąt pięć tysięcy, więc bardzo ewentualnie, że za niedługo impuls będzie ukończony i my zobaczymy korektę, więc ja na prywatnej grupie już o tym mówiłem, że wszystko, co my kupowaliśmy, teraz już jest na plusie. Więc to jest tak, że jeżeli wy kupowaliście, albo nie wiem, wykorzystując moje sygnały, albo na przykład wykorzystując jakąś tam swoją analizę, to w takim razie ja polecam wszędzie dać swój stop loss przynajmniej pod wejście i zabrać przynajmniej jakiś kawałek swojego zysku, dlatego że korekta nastąpi bardzo szybko i bardzo ewentualnie, że właśnie my zobaczymy minus jakieś dwadzieścia procent, trzydzieści procent ewentualnie nawet w ciągu tam jednego, dwóch dni, tak? Więc musicie teraz uważać. No i właśnie zaraz Wam pokażę, dlaczego ja tak sądzę. Na przykład jeżeli chodzi o total, tak, to tutaj w sumie też struktura tego impulsu już jest prawie ukończona, czyli możemy powiedzieć z pewnością, że nawet wybicie fali trzeciej, tak, czyli tego tutaj poziomu, to już jest, to już jest potwierdzenie tego, że właśnie my teraz jesteśmy w trakcie fali numer pięć i nic nam nie przeszkadza nawet teraz zmienić kierunek i iść w dół. Więc Ja osobiście sądzę, że wszędzie my teraz jesteśmy w fali numer pięć, tak, czyli w trakcie ostatniej fali wzrostu i później nastąpi korekta. Jeżeli popatrzymy na przykład na total, to u nas tutaj w fali piątej jest przekątna. Przekątna występuje zawsze jako pierwsza albo ostatnia fala, w tym przypadku to jest ostatnia, tutaj się kończy trójka, czwórka i właśnie na Telegramie do prywatnej grupy przynajmniej na pewno ja pisałem, że dopóki my jesteśmy powyżej tego tutaj trójkąta, tak, możemy za swój long się nie martwić, spokojnie trzymamy long i czekamy na ukończone rozszerzenie tego właśnie impulsu. Czyli czekamy na ukończoną falę numer pięć. Jak tylko ona się skończy, my zobaczymy zmianę kierunku. Jedynie co niektórzy mogą na przykład otwierać short, tak? Oczywiście, że tego robić nie trzeba, my musimy dostać potwierdzenie spadku, czyli na przykład my musimy dostać na trzydziestu minutach pierwszy impuls w dół. Czyli jak tylko my zobaczymy pierwszy impuls, to w takim razie oczywiście, że czekamy na korektę. Od korekty my będziemy otwierać short ze stop lossem za impuls i czekamy na kolejny impuls, dlatego że w analizie, którą ja wykorzystuję, są takie zasady, że u nas jeżeli jest jeden impuls, to w takim razie my musimy skorygować ten impuls i będzie przynajmniej jeszcze jeden impuls. Więc dopóki tego impulsu nie ma, żadnego shorta my nie otwieramy, my czekamy na potwierdzenie spadku, czyli właśnie na ten pierwszy impuls w dół. Ok, więc jeżeli chodzi o Ethereum, tak, ja sądzę, że u nas tutaj jest rozszerzenie przekątnej. Bardzo ewentualnie, że w okolicach dwa koła my zobaczymy zmianę kierunku i właśnie w tych tutaj okolicach ja wszystko sprzedam. Więc ja sądzę, że my tutaj mamy, gdzie to jest? Tutaj. A tutaj jest impuls, to jest korekta A, B, C. Prawdopodobnie tutaj jest jakaś trzy, cztery, pięć i właśnie za niedługo ten spadek nastąpi. Oczywiście, że jeszcze raz powtarzam, że short my nie otwieramy. Po prostu możemy pociągać swój stop loss, tak? I właśnie potwierdzeniem spadku będzie to, że my zobaczymy pierwszy impuls w dół. Jak tylko my zobaczymy ten pierwszy impuls, my czekamy na korektę i my otwieramy short ze stop lossem za impuls. Dopóki tego impulsu nie będzie, my nic nie ruszamy. My spokojnie sobie trzymamy long, my tylko podciągamy swój stop loss i powoli w trakcie tego wzrostu my sprzedajemy. Ok, więc jeżeli chodzi o monetkę E O S, pisali do mnie o tej monetce. Ja zaraz Wam pokażę to, co ja pokazywałem już na prywatnej grupie. To jest tak, że u nas tutaj fala numer pięć przyjmuje kształt przekątny, tak? I pamiętamy, że przekątna jest zawsze albo pierwszą, albo właśnie ostatnią falą. W tym przypadku oczywiście, że ona jest ostatnia, więc jak my musimy to wszystko traktować?
U mnie było dwa scenariusze. Pierwszy wygląda w taki sposób, że u nas tutaj jest mm, fala numer pięć ukończona właśnie tutaj, czyli ten tutaj spadek to jest ostatnia fala spadkowa i później zacznie się wzrost. I właśnie jak się okazało, ten scenariusz był prawidłowy. I drugi scenariusz wygląda w taki sposób, że u nas dopiero tutaj jest ukończona fala B i właśnie fali C jeszcze nie było, czyli my zobaczymy korektę mniej więcej do poziomu jednego dolara, czyli taki o spadek i dopiero później będzie wzrost. Czyli albo utrzymanie tej tutaj strefy to właśnie już jest wskaźnik tego, że my zobaczymy zmianę kierunku, albo my zobaczymy jeszcze jeden spadek i później wzrost. Niestety, albo na szczęście nie było tej bardziej głębokiej korekty, więc nie było możliwości kupić bardzo tanio. No i właśnie teraz u nas jest wzrost. Ja już mówiłem, tak, jedynie co nie tutaj, że u nas jest pierwsza cel naszego wzrostu, to jest poziom pięć i pół. No i właśnie ten pierwsza, pierwsza cel jest osiągnięta. I teraz zwracam waszą uwagę na to, że u nas jest kolejny płaski poziom, który się znajduje właśnie na tym poziomie pięć i pół. Więc jak tylko my zobaczymy utrzymanie ceny powyżej tego poziomu, my zobaczymy od razu wzrost w kierunku osiem, osiem i pół dolarów. Czyli ta czerwona strefa, która jest tutaj, to jest właśnie cel naszego wzrostu. Więc tutaj jest teraz taki bardzo istotny niuans, na który my musimy zwrócić swoją uwagę, dlatego że pamiętamy, tak, że my możemy dostać bardzo ewentualnie, że nawet w ciągu najbliższych kilku dni zmianę kierunku i korekty. Więc ja mogę powiedzieć z pewnością, że wybicie tego płaskiego poziomu będzie. Jedynie co może być tak, że to nie będzie od razu. My możemy najpierw dostać bardziej głęboką korektę i dopiero później cena pójdzie na wybicie. Więc ja dopuszczam absolutnie to, że my zobaczymy tutaj spadek na jakieś trzydzieści do czterdziestu procent. To całkiem jest możliwe, więc ja zwracam waszą uwagę na taki niuans. Ale ogólnie, jeżeli powiedzieć tak bardziej globalnie, to w takim razie możemy tutaj dać taką o rakietę na zielono. I jak tylko my zobaczymy wybicie tej właśnie tego płaskiego poziomu i utrzymania ceny powyżej poziomu pięć i pół, kolejna cel naszego wzrostu to jest ta czerwona strefa, to jest poziom osiem, osiem i pół. Więc jeżeli chodzi o E O S, tutaj w sumie nic nie mam więcej do powiedzenia. To poleci, jeżeli my zobaczymy wybicie tego poziomu. Więc osoby, którzy właśnie handlują ten E O S, to już wiecie, co trzeba robić. Albo czekacie na utrzymanie ceny powyżej tego poziomu, albo możecie wchodzić na wybicie tego poziomu, albo czekacie na normalną korektę, jeżeli oczywiście my zobaczymy tą korektę, co do tego ja pewności nie mam. No i właśnie możecie, jeżeli, jeżeli będzie ta korekta, w takim razie oczywiście, że możecie kupować w okolicach tam, nie wiem, czterech dolarów, ewentualnie nawet trochę niżej, licząc na to, że później my zobaczymy wzrost w kierunku właśnie dziewięciu powiedzmy. I w okolicach tej czerwonej strefy już można przynajmniej jakąś część sprzedać. Ok, przechodzimy teraz do monetki B N B.
E, oczywiście, że kupować tego ja nie polecam, handlować tego ja nie polecam. E, mogę powiedzieć tylko to, że z punktu widzenia teorii fal Elliotta to wygląda tak o. E, u nas jest tutaj rozszerzenie fali numer mm, trzy, po prostu nie, nie zaznaczyłem tego, czyli to jest tak, że u nas tutaj jest jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, tak? Czyli tutaj jest jeden, dwa, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, rozszerzenie trójki, e, trójkąt w fali numer cztery, no i właśnie e, fala numer pięć. I zwracam Waszą uwagę na to, że u nas jest kolejny trójkąt, u nas jest kolejne wyjście z trójkąta w górę i bardzo ewentualnie, że właśnie to jest ostatnia fala wzrostu. Oczywiście, że e, przeanalizować to prawidłowo jest bardzo ciężko, dlatego że monetka zrobiła w ciągu miesiąca e, kilkaset procent, ale ja sądzę, że struktura tego impulsu, przynajmniej z punktu widzenia teorii fal Elliotta, tak, ona jest ukończona, ta struktura, no i właśnie ja czekam na korektę. Czyli na wykresie bardzo dobrze widać moje, że tak powiem, oczekiwania od monetki B N B. Monetka Litecoin. Pisałem do publicznej, do prywatnej grupy o tej, grupie o tej monetce, tak. Pokażę Wam strukturę tego wzrostu. Teoria była jaka? U nas jest utrzymanie właśnie poziomu sto czterdzieści pięć i ja mówiłem, że w tych okolicach można kupować. My dostaliśmy bardzo fajny wzrost i w okolicach coś tam dwieście dwadzieścia, dwieście dwadzieścia pięć ja sprzedałem jakąś część, tak? Czyli kawałek tego, co ja kupowałem jeszcze tutaj. I później podczas tej korekty ja napisałem, że właśnie ja będę kupować z powrotem, czyli na tą część, którą ja sprzedałem tutaj, ja kupię teraz po prostu trochę taniej. Dlaczego ja to zrobiłem? A dlatego, że u nas jest tutaj trójkąt i my pamiętamy, że trójkąt występuje zawsze jako przedostatnia fala. No i właśnie my dostaliśmy później wybicie tego trójkąta, czyli jeżeli jesteście na Telegramie, to w takim razie to wszystko już widzieliście. Powtarzam to dla tych osób, osób, którzy nie są na Telegramie, którym właśnie muszę tłumaczyć, co ja tutaj robiłem. Teraz my dostaliśmy właśnie wyjście z tego trójkąta w górę i bardzo ewentualnie, że to jest dopiero pierwsza fala. Czyli jeżeli chodzi o mnie, to ja zwracam Waszą uwagę na to, że poziom trzeciej fali już jest wybity, więc całkiem może być tak, że impuls jest ukończony tutaj. Jedynie co, ja sądzę, że to jest bardzo krótki impuls i bardzo ewentualnie, że my dostaniemy jednak jakieś rozszerzenie. Czyli to będzie wyglądać w taki sposób, że u nas będzie tutaj jeden, dwa i my teraz jesteśmy w trakcie fali numer trzy, cztery, pięć, czyli ja dopuszczam to, że u nas będzie przekątna w fali piątej. Więc ja powiedziałem, że jest sens oczywiście, że pociągać swój stop loss. Teraz ja trzymam swój stop loss na poziomie dwieście dwadzieścia dwa i mój take profit się znajduje na poziomie dwieście czterdzieści pięć i parę groszy ja zostawię jeszcze na poziom dwieście siedemdziesiąt, dwieście siedemdziesiąt pięć, czyli w okolicach tej czerwonej strefy ja już sprzedam wszystko.
No więc jeżeli chodzi o Litecoin, to jeżeli jesteście na Telegramie, to w sumie ja tam nic nie piszę, dlatego że tutaj nie ma żadnych zmian. Możecie swój stop loss dać na poziom dwieście dwadzieścia dwa. Jeżeli kupowaliście tak, to w takim razie spokojnie sobie trzymajcie i no już nic nie stracicie po prostu, tak? Czyli możemy tylko na tym zarobić, no i właśnie take profit na poziomie dwieście czterdzieści pięć i później właśnie ta czerwona strefa to jest nasza ostatnia cel i później zmiana kierunku i korekta. Dobra, pisali do mnie o Litecoinie, E O S, B N B i monetka O M G jeszcze była. O M G. Dobra. Tutaj ja pisałem, że u nas jest pierwszy impuls ukończony, tak, czyli mamy tutaj jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Później ja napisałem, że w okolicach trzy i pół można kupić więcej, tak? Albo na przykład jeżeli sprzedamy tutaj, jedynie co ja myślałem, że będzie wzrost trochę, trochę mocniejszy, czyli mniej więcej do poziomu pięciu dolarów. No, była korekta do poziomu trzy i pół, więc była możliwość kupić tutaj trochę więcej. Jeżeli ktoś kupował, to w takim razie oczywiście, że e, bardzo fajnie można było zarobić, tak, ponad sto procent. Więc ja osobiście to, co ja kupowałem jeszcze tutaj i to, co ja kupowałem tutaj, e, pięćdziesiąt procent ja sprzedałem na poziomie siedem i pół. Ja sprzedałem tutaj część. Ja rozumiem to, że my teraz możemy, e, możemy dostać wzrost do poziomu dziesięć, jedenaście, dwanaście, ale ja zwracam waszą uwagę na to, że jeżeli popatrzymy na jeden dzień, to w sumie struktura tych świeczek, tak, ona wygląda tak, że u nas może być tutaj dopiero fala A, to może być fala B i my możemy dostać bardziej głęboką korektę. Więc co my musimy z tym wszystkim robić? Ja osobiście te pięćdziesiąt procent, które ja jeszcze trzymam, ja będę trzymać. Dlaczego? Dlatego, że ja tutaj nie mogę już nic stracić. Nawet jeżeli my zobaczymy spadek do poziomu trzy i pół, to w takim razie po prostu ja sprzedam, ja sprzedam na, na zero, tak, tą część, którą ja kupowałem tutaj i na plus tą część, którą kupowałem jeszcze tutaj. Więc ja sobie spokojnie czekam, ja tego nie ruszam. I jeżeli kupowaliście ze mną, to ja mówiłem, że w trakcie wzrostu trzeba przynajmniej coś sprzedać, tak? Ja sprzedałem pięćdziesiąt procent i pięćdziesiąt procent ja jeszcze trzymam. Całkiem może być tak, że my zobaczymy retest tego płaskiego poziomu i dopiero później cena pójdzie w górę. Ja absolutnie to dopuszczam, więc ja po prostu trzymam. To jest powiedzmy moja inwestycja, nawet jeżeli my zobaczymy spadek, ja tutaj nic nie stracę. Więc jeżeli kupowaliście w tych tutaj okolicach, to po prostu sprzedajcie sobie jakąś część i drugą połowę możecie sobie zostawić, licząc na to, że my zobaczymy jednak wzrost w kierunku dziesięć, jedenaście, dwanaście dolarów. Oczywiście, że jeżeli wy zainwestowaliście tutaj sto procent swojej depozytu, no to w takim razie to jest, to jest trochę chore. I oczywiście, że polecam sprzedać, dlatego że no w sumie plus jest bardzo fajny i, i po prostu w takie monety inwestować wszystko nie trzeba.
Ale jeżeli zainwestowaliście po prostu kilka procent w swoje depozyty i trzymacie sobie na spokojnie, to w takim razie stop loss pod nasze wejście już nie możemy nic stracić i spokojnie sobie czekamy na to, że u nas będzie wzrost w kierunku dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście. Czyli dlaczego ja sądzę, że my możemy dostać ten wzrost? Dlatego, że u nas jest w teorii fal Elliotta taka zasada, że jeżeli jest jeden impuls, my musimy dostać przynajmniej jeszcze jeden, tak? Czyli skoro u nas tutaj był pierwszy impuls, u nas była korekta podwójny zygzak, to w takim razie my teraz musimy dostać jeszcze jeden impuls. I wizualnie nam brakuje właśnie fali numer pięć. Jedynie co jeszcze raz powtarzam, że u nas całkiem może być nawet jeszcze nieukończona czwórka, tak? Czyli możemy dostać taki o spadek i dopiero później będzie wzrost. Ja absolutnie to dopuszczam. Ja trzymam swój stop loss teraz na poziomie trzy i pół, czyli pod wejściem i tyle. I spokojnie sobie czekam. Jeżeli my zobaczymy właśnie ten wzrost w kierunku dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, tutaj ja będę wszystko sprzedawać. Ok. Dobra. I może Wam pokażę jeszcze kilka monet. To będzie monetka Dash. To jest to, co ja pokazywałem dzisiaj rano. Ja zwracam Waszą uwagę na to, że u nas tutaj jest fala pierwsza, druga i teraz my jesteśmy w trakcie fali numer trzy, tak? Czyli to jest ta trójka. No i właśnie gdzie ten wzrost się skończy, jeszcze raz powtarzam, ja nie wiem, a dlatego, że przynajmniej musimy wybić ten właśnie tutaj poziom, tak? Czyli poziom fali numer trzy. U nas tutaj był bardzo ładny trójkąt, dostaliśmy wyjście z tego trójkąta w górę i pamiętamy, tak, że trójkąt występuje zawsze jako przedostatnia fala, więc my teraz jesteśmy według mnie w trakcie ostatniej fali wzrostu. Więc nawet jeżeli my zobaczymy wzrost w kierunku, no powiedzmy czterysta dolarów, to w takim razie później, tak czy siak, my musimy dostać korektę. I właśnie powtarzam Wam jeszcze raz, że korekta będzie na jakieś trzydzieści do czterdziestu procent, więc nawet jeżeli my zobaczymy wzrost w kierunku czterysta dolarów, w takim razie e, musicie trzymać w głowie to, że e, spadek mniej więcej do poziomu dwieście pięćdziesiąt dwieście czterdzieści my możemy dostać na spokojnie. Dlatego, że my musimy skorygować ten tutaj wzrost i wszędzie w sumie my musimy dostać normalną korektę, czyli musimy dostać normalną korektę na całym rynku. Dlatego właśnie ja mówię, że swój stop loss trzeba dać wszędzie, jeżeli jest taka możliwość, to na plus, jeżeli nie ma takiej możliwości, to przynajmniej pod wejście. I teraz nie ma sensu kupować nic, dlatego że u nas przed nami jest bardzo mocna korekta i właśnie podczas tego wzrostu ja polecam tylko sprzedawać i nic więcej. Ok, więc jeżeli chodzi o Dash, to ja sprzedałem swoją dźwignię już, tak, czyli kupowałem ja, zaraz pokażę Wam, dlaczego ja kupowałem.
My jesteśmy w stanie rozbić ten tutaj wzrost jako impuls, czyli to jest struktura jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, tak? Czyli tutaj u nas jest impuls. Czyli my naciągamy fibkę na ten właśnie impuls i widzimy to, że cena się skorygowała do właśnie poziomu w prawie zero sześćdziesiąt jeden i osiem, czyli u nas tutaj jest struktura A, B, C. Czyli my traktujemy to jako zwykłą korektę do właśnie tego wzrostu. I właśnie to było możliwość kupić tutaj i teraz my dostaliśmy wzrost i wyjście z tego trójkąta w górę. Więc ja osobiście traktuję to jako falę czwartą, gdzie ona jest ukończona albo tutaj, albo tutaj. Dla mnie to rybka. Ja totalnie się nie przejmuję tym wszystkim. Dla mnie jest najważniejsze to, że to jest zwykła korekta, czyli my musimy dostać wzrost i wyjście z tego trójkąta właśnie w górę. Dźwignię ja swoją sprzedałem wczoraj i dzisiaj rano ja sprzedałem część spotu. Ja trzymam swój take profit na poziomie trzysta czterdzieści, trzysta czterdzieści pięć, tutaj jest jeszcze jeden i zostawimy jeszcze parę groszy na poziom trzysta osiemdziesiąt. Mam wątpliwości co do tego, że cena tam przyjdzie, ale tak czy siak już nie możemy nic stracić. Oczywiście, że swój stop loss już można dać na plus i spokojnie sobie czekamy na nasz take profit. Dokładnie tak samo monetka Zcash. U nas tutaj jest trójkąt, wyjście z tego trójkąta było w górę i czy my zobaczymy wzrost do poziomu dwieście, dwieście pięćdziesiąt, tak? Ja szczerze mówiąc nie wiem. Swój stop loss trzymam na plusie, ja nie mogę nic stracić, ja spokojnie sobie trzymam, tak? Dlaczego ja mam takie podejście, dlaczego ja nie zabieram teraz część jakąś? A dlatego, że przecież jeżeli my zobaczymy normalny spadek, to w takim razie ja na przykład mogę tutaj zarobić przynajmniej jakieś, nie wiem, dziesięć procent powiedzmy, tak? Ja nie sprzedaję, dlatego że ja nie mam pojęcia, kiedy będzie zmiana kierunku. Tak? Potwierdzeniem tego, że będzie zmiana kierunku, u mnie będzie impuls w dół. I dopóki ja tego nie widzę, to ja trzymam się tego, że ja muszę trzymać swój long i ja czekam sobie na spokojnie na swój take profit. Jeżeli my zobaczymy zmianę kierunku, jeżeli my zobaczymy impuls w dół, ok, w takim razie my będziemy działać w short. Dopóki tego nie ma, to w takim razie oczywiście, że short my nie otwieramy, dlatego że wszystko rośnie i my próbujemy zarabiać właśnie na tym wzroście. Więc jeżeli chodzi o dzisiejszą aktualizację, o dzisiejszą analizę, mi się wydaje, że to będzie tyle. Ja pokazałem chyba wszystkie monetki, które, o których mnie prosili, więc mam nadzieję, że teraz ta obecna sytuacja jest jasna i ja osobiście czekam na pierwszy impuls w dół, czekam na potwierdzenie tego właśnie spadku i od korekty ja będę próbować short, licząc na to, że my musimy dostać korektę na jakieś trzydzieści, czterdzieści, ewentualnie nawet pięćdziesiąt procent na niektórych altcoinach. No i właśnie później będziemy szukać wejścia, ale już, że tak powiem, z rabatem. Ok, więc dziękuję wszystkim za uwagę, trzymajcie się, do usłyszenia, cześć.